Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na film podsumowanie kalendarzy adwentowych i też chciałabym Wam pokazać moje prezenty. Mam nadzieję, że Wam taki film się spodobał. Oczywiście proszę Was o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. I na początku chciałabym pozdrowić moich widzów: Edytę, Justynę, Beatę 7357, Agnieszkę Rolenc 7771, Kaję, Kamila, Martynę 4257, JW, Oliwkę Tak 8006, Olgę Werni 1559, Klauduka 8270. Mam nadzieję, że nikogo nie pomyliłam w tym filmiku i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeśli chcecie być pozdrowieni na filmiku, to oczywiście piszcie, chętnie Was pozdrowię. I na początku, jeśli chodzi o prezenty, bo chciałabym pierwsze zacząć od prezentów, później zaczniemy od podsumowania kalendarzy adwentowych. I pierwszy prezent mam na sobie, czyli bluzkę, którą dostałam od Mikołaja. Zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. Tak ona wygląda, jest taka dłuższa, taka tunika, bluzka. Ma takie fajne rękawki. Jest taka różowa, jest taka koszulowa i bardzo fajna i wygodna. I no tak wygląda ta bluzka. Teraz drugi prezent. I tak, pierwszym prezentem dostałam coś, co bardzo lubię. I już mam tu drugi kominek. Jeden mam taki zwykły kominek, drugi mam, dostałam taki świąteczny, więc super. I zaraz Wam pokażę. Otwierałam i patrzyłam. Pierwsza rzecz to są woski do kominka, takie ładne. Kosteczki i zobaczymy, jaki to zapach. Jabłko, cynamon. Piękny. I tutaj jest już przedzielone, więc można po kosteczce sobie zapalić, więc super. I taki właśnie dostałam fajny zestawik, co się bardzo cieszę, bo uwielbiam woski, uwielbiam świece. I mam też kominek. Takie ładne opakowanie dostałam. Możecie napisać w komentarzu, co wy dostaliście na święta. Dobra. Oj. Mało by nie był, nie wypadł. Taki ładny kominek Mikołaj. W środku tutaj można świeczkę wstawiać, a tutaj ten jedną kostkę fajnie palić i fajnie świecić, więc taka fajna rzecz. No i druga rzecz to jest taki żel pod prysznic, który bardzo lubię, jeśli chodzi o tą firmę Isany, bo mam już jeden mi się wykończył i drugi. Tutaj to jest inna seria, bo mam jeszcze z innej serii, więc bardzo lubię i też kupuję. Więc to są prezenty, te co chciałam wam pokazać. Jeszcze Wam pokażę jeszcze jeden prezent, ostatni. No, to jest kolejna rzecz i ostatnia rzecz z prezentów, które chciałam pokazać. I to jest taki zestaw.
Czyli perfumy i też kolejna rzecz. Żel pod prysznic, się nie mylę. I to jest taki zestaw. Pierwsza rzecz tego zestawu to jest taki żel pod prysznic. 100 ml. Ja wam pokażę. Tutaj jest zapakowany, więc nic się nie wyleje. Więc fajnie. I kolejna rzecz to są perfumy, takie duże. I tutaj ma 100 ml. Zobaczymy, jaki zapach. Mikołaj wiedział, że ja lubię właśnie perfumy i świeczki i takie różne rzeczy. No i bardzo ładny zapach. Taki, nie wiem, tak trudno mi powiedzieć, jaki to zapach jest. Zobaczymy, jakie tutaj... Chyba limonka, z tego co tu widzę. Woda perfumowania 100 ml. Jest tak limonkowo, taki fajny zapach. Więc to jest rzecz, którą ostatnio którą dostałam. A, to jeszcze jest taki do torebki rolonik. Też pachnie podobnie jak te perfumy. Fajnie do torebki wrzucić. No i teraz czas na podsumowanie. Pierwszy kalendarz, który dzisiaj chcę podsumować i który jest jeden z moich ulubionych kalendarzy, czyli z Essence. Na pierwszym miejscu jest Revolution, ale ten jest też któreś miejsce moich ulubionych zajmuje. I to jest taki kalendarz adwentowy DIY. Tutaj były takie woreczki, woreczki, torebeczki i trzeba było samemu uzupełniać ten kalendarz, czyli DIY to był i bardzo fajny kalendarz był i tani. Więc też bardzo mi się podobał ten kalendarz. I drugi kalendarz adwentowy to był z Catrice. Też trzeba było go samemu uzupełniać. I wiem, że co roku wypuszczają naprawdę fajne te kalendarze i bardzo opłacalne te kalendarze. Też DIY też trzeba było samemu uzupełniać. Też bo miał woreczki, tam torebeczki i woreczki. Drugi raz mam ten kalendarz i bardzo mi się on podoba. Też pełnowymiarowe produkty, tak samo i z marki Essence też pełnowymiarowe produkty były. Więc te dwa kalendarze są naprawdę super. Powiem Wam, że jeśli w przyszłym roku chcecie kupować jakiś kalendarz, polecam Wam na pewno z Catrice, jeśli chodzi o kalendarz adwentowy i właśnie z Revolution, bo są opłacalne i też mają pełnowymiarowe produkty, a nie próbki. Kalendarz adwentowy z Revolution. Grafika mi się podobała, tak samo i tamta mi się grafika podobała. Ale też otworzę tak, żeby za mnie tu nic nie wyleciało, bo tutaj jedyny minus tego kalendarzu jest to, że wylatują te okienka.
Tak właśnie on wygląda, takie pudełeczka i mogę na przyszły rok wykorzystać ten kalendarz, czy te dwa kalendarze mogę wykorzystać do robienia. Tak jak widzieliście, wykorzystałam z poprzednich lat kalendarze adwentowe, czyli robiłam swoje DIY. Tak właśnie wygląda. Oczywiście też można samemu zrobić kalendarz adwentowy DIY. Czemu nie, jak się ma kalendarz z przyszłego roku? Czy nawet można kupić na Allegro takie woreczki, że tam niektórzy sprzedają takie już puste kalendarze adwentowe, więc też Wam polecam, żebyście mogli zobaczyć, jak byście chcieli samemu zrobić. I kolejny kalendarz adwentowy to jest DIY. I tutaj był ten DIY z biżuterią. To oczywiście był mój pomysł i ten kalendarz adwentowy był właśnie z Revolution z poprzednich lat. Tutaj były okienka. I też możecie napisać w komentarzu, jakie kalendarze Wam się podoba, które otwierałam. I kolejny kalendarz adwentowy to był też kupiony i to był z Rossmanna. Kalendarz adwentowy nie był zły. To były kosmetyki. Dzisiaj nawet mam szminkę użytą w makijażu, tak samo i paletkę z Essence, tą fioletową. I też powiem Wam, że tylko, że to ciężko się otwierało te kalendarze. Jeśli chodzi o ten kalendarz, się ciężko otwierało. Ale tam były kosmetyki też bardzo ciekawe, ale też były zapychacze. No też był nawet ok. Ale tak jak mówiłam, mam tutaj trzy ulubione kalendarze adwentowe. I kolejny kalendarz adwentowy, który otwieram na kanale, to był kalendarz adwentowy z kosmetykami i akcesoriami do makijażu. I też jak pewnie poznajecie po kalendarzu, to też robiłam po kalendarzu z Revolution, bo też ten i ten mały to z Revolution były te kalendarze adwentowe. Też wam pokażę, tylko tutaj wiecie, odwrócone mam na razie. I też tak wyglądał. Już nie odwracałam te kalendarze niektórych. No i kolejny kalendarz adwentowy, który zrobiłam też sama, czyli DIY. Tak samo i ten, i ten z biżuterią. Zrobiłam sama i w tym roku właśnie wymyśliłam, żeby zrobić tak pół na pół, czyli tutaj zrobić kosmetyki z Max & More i też Fab Factory. Tak jak wiecie, sklep Action ma dwie marki kosmetyczne, Fab Factory i też Max & More, jeśli chodzi o takie kosmetyki kolorowe. I też kalendarz adwentowy z poprzednich lat użyłam Max & More, więc taki ciekawy kalendarz. I może też w przyszłym roku też ten kalendarz się pojawi, zobaczymy. I kolejny kalendarz adwentowy, który kupowałam co roku, w tamtym roku tylko nie kupowałam, tylko robiłam DIY, z Max & More. I powiem Wam tak, jeśli chodzi, jak mam być szczery do tego kalendarza, to w poprzednich latach były lepsze zawartości niż w tym roku, ale też ładne co roku mają grafiki, jeśli chodzi o te kalendarze. Ładnie po prostu starają się, żeby tak wyglądały kalendarze.
I kolejny kalendarz, który był kupiony, to był Spa. I powiem Wam, że też ten kalendarz, jeśli chodzi o pielęgnacyjny, był super. Fajne kosmetyki w środku były. I ten kalendarz mi się najłatwiej, jeśli chodzi o takie kalendarze, otwierało. Jeśli chodzi o te okienka. I też mi się podobał, jeśli chodzi o ten kalendarz, ale tak jak mówiłam, mam trzy ulubione kalendarze adwentowe. Ale Wam polecam kupować, jak w przyszłym roku będziecie kupowali kalendarz adwentowy któryś, to z Catrice Wam polecam i z Revolution. Oczywiście też są inne, też dużo marek takich fajnych, ale te Wam polecam najbardziej, jeśli chodzi w tym roku. No i ostatni kalendarz adwentowy, jeszcze z perfumami jeszcze miałam Wam podsumować, ale to na końcu. Tutaj mamy z Maybelline, nie wiem, czy dobrze tutaj ułożyłam. Z Maybelline. I też ten kalendarz adwentowy był DIY. I też robiłam sama ten kalendarz adwentowy i tutaj była marka Maybelline, tylko kosmetyki były z Maybelline. I też mam z 2 lat ten kalendarz adwentowy. I to są kalendarze, które chciałam właśnie podsumować, powiedzieć coś krótko o tych kalendarzach adwentowych. I jeszcze kalendarz z perfumami, który ja też otwierałam. Schowałam, jeśli chodzi te torebeczki, bo to był DIY i też był kalendarz w formie torebek. I mam tutaj z tyłu też te perfumy, które sobie zostawiłam. I też część z tych rzeczy z kalendarzy adwentowych poszło na prezenty dla bliskich. I część sobie zostawiłam. I tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o też te kalendarze adwentowe. Oczywiście możecie napisać w komentarzu, jakie Wam się kalendarze podobały w tym roku. I też w przyszłym roku też będę otwierała kalendarz adwentowy, więc to, co chciałam wszystko Wam powiedzieć, podsumować dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że Wam się film spodobał i nie mam dla Was nudny. I oczywiście dziękuję Wam za uwagę. Oczywiście proszę Was o łapkę w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Do zobaczenia i trzymajcie się ciepło, pa!